Witam serdecznie Państwa na kanale Gazetki Sklepowe. W katalogu Lidla znajdziemy oferty i promocje. Ten nietypowy katalog ma w swojej ofercie całkiem obszerny i pokaźny zbiór artykułów codziennego użytku. Znajdziemy w nim bogatą ofertę na artykuły codziennego użytku, do domu czy do wyposażenia wnętrz, czy też akcesoria do kuchni, a także dla majsterkowiczów, no i przede wszystkim do naszego ogrodu różnego rodzaju akcesoria. Czyli można byłoby powiedzieć, że to katalog dla całego domu oraz, co przede wszystkim ważne, dla nas, aby trochę zaoszczędzić, decydując się już na jakiś zakup. Właśnie on nam podpowiada, co możemy wybrać i co jest nam potrzebne. To właśnie katalog na okazje zakupowe. Ten katalog Lidla też podpowiada, jak możemy się bawić wspólnie z całą rodziną. Czy to przed domem, w ogrodzie, czy nawet w samym domu, które oferuje nam katalog Lidla. Tak więc zachęcam Państwa do odwiedzenia Lidla, ale zanim Państwo to zrobią, to zachęcam najpierw zaglądnąć, co tym razem jest w promocji w katalogu Lidla, a najlepszym tego sposobem będzie odwiedzenie naszego kanału Gazetki Sklepowe i oczywiście, aby nie przegapić najlepszych ofert, to zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, a zawsze będą mieć Państwo pod ręką najświeższą ofertę i zawsze na czasie będą Państwo z ulubionymi promocjami i ofertami Państwa ulubionymi sklepami. Tak więc życzę udanych zakupów, miłego dnia i do usłyszenia.